O, no wieczór. Ogółem przyszedłem do takiego burdelu, jak to się mówi, białostockiego. I ogółem chciałem wam coś pokazać. Przyszedłem wyszedł się. A to jest wysoko prężna amunicja. Ja nie wiem czego. Jaka to jest. I chciałem wam coś pokazać. Jeszcze. Może pan ze mną podejść?
Idziemy. Idziemy razem.
Mam latarkę.
Idziemy razem. Jest latarka, także jakoś to wejdzie. O. No.
No, co tu się kurwa dzieje? Co se rządzi?
No, panie majorze. Trzeba z tym porządki zrobić.
Kto to jeździ? Kim ja jestem?
Majorem.
Ja wolę wypić na świeżym powietrzu piwko za dobrych ludzi. Znarnowali budynek, którzy ludzi pracowali, robili coś, coś robili. Ale co? To sami starsi ludzie sami wiedzą. I wypiję za starszych ludzi po prostu zdrowie. A, dobre piwo białostockie. O.
Idziemy dalej. Czy pan się boi, czy nie boi się?
A czego mam się bać?
No i dobrze. Panie majorze, proszę, da pan radę? Ja może przejmę.
Pewnie.
To, pan major kamerę będzie trzymał. Idziemy. Oblukać.
Co się dzieje na tym świecie?
Ruszty ubóstwo.
Na ten temat.
Co kurwa? To jest taka ruina jak w tym. Na Augustowskiej kiedyś była. I to padnie.
Jak echo leci. Pierwszy raz z majorem idziemy. Z panem majorem. Pierwszy raz idziemy. Kiedy jest wieczór. W ogóle pierwszy raz idę wieczór.
Weź przytrzymaj, ja wypiję. I naświetlisz, jak to się robi. Z takim kurestwem.
No, widzi pan major. Pan Krzysio widział, pan major też widzi.
Zobacz komunę.
<laughs> No, proszę bardzo, to już pana wybór. Idziemy dalej. Idziemy dalej? Nie, dalej, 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 panie majorze. Przepraszam, że długi odcinek jest, ale pan major nigdy tutaj nie był, tak szczerze mówiąc, dopiero pierwszy raz jest. Tak, panie majorze, pierwszy raz.
No pierwszy raz.
No. Zobaczymy. Patrz. Jakieś kurwa. Zamotane, czy jakieś te.
Nie, nie. To już ciemno się robi.
Dobrze, dobrze, już jest okej. Chodź, panie majorze, na górę. Ducha totalne. Jak nic, jakby nie wiem. Co się stało? Pojęcia nie mam żadnego.
Nie, to już szli.
Coś.
To.
To co, uciekamy? Panie majorze?
No pewnie, że tak. To właśnie widzicie. Ciemno i noc? Jaka ciemność? Ciemność to jest...
Rozjebane, przepraszam. Wszystko popsuli. Wszystko, co jest, nie ma niczego. Wszystko, o, przewody eleganckie, wszystko jest wywalone.
Gdzie major na górę?
Co to zarabia?
Chuj, ja piwo zostawiam. Chuj, ja to piwo zostawię. Wrócimy stąd. Jakoś znajdę.
Nie, na górę nie będziemy szli.
Chodź, bo znajdziemy jeszcze kogoś.
Nie, ja nie chcę.
No to tędy wychodzimy.
Tam jeszcze piwo jest.
A, no dobrze. Szkoda, że pan major nie...
A bo to jest teraz te ciemność się widzi.
No. Proszę świecić. To będzie wiadomo. Proszę świecić, no to będzie wiadomo, na czym się idzie. A, tak już łatwiej jest. Znowu kabel.
Kto to kurwa zrujnował taki zabytek? Jaka władza? Kim wy jesteście ogółem, że ogółem chcecie rozwalać wszystko? Wszystko? Jak wszystko, to przyjdźcie, rozwalcie mnie. Tacy jesteście mocni.
Już major już widział, co się dzieje.
Już ciemno się robi.
Tak. Nie, na zewnątrz jest widno. A tu jeszcze ciemno robi. Bo na widno wyjdziemy, to na widno będzie.
Ja na to, o, mogę powiedzieć. Tylko siurka nie pokazuj, tylko na to wszystko mogę zwalić.
Siurka nie pokazuje.
Leję na to wszystko. Na to,
To widzi pan, co tu się dzieje. A pan widział dopiero 30% tego.
co zrobili ludzie, jakie to jest państwo. Ja ogółem mówię, że ja jestem nikim.
A kim jest państwo, żeby tak doprowadzić do tego?
Kto to rządzi? Nie wiadomo kto. O! Na te państwo ogółem, jak mówię, mocz zwaliłem. I na ten temat mogę to powiedzieć. Bo taki jestem.
Przecież bym widział 20% tego, co było. No, wychodzimy. Pan pierwszy. Jest pan zadowolony z tego, co pan widział?
Brud, smród, ubóstwo i po prostu
Dość.
to rząd powinien się tym zająć, a nie ja. Ja nie mam takiej władzy. Ja mogę sprzątać, kogoś mogę sprzątnąć, a wy nie będziecie wiedzieć na ten temat. Znaczy sprzątać, bo ja jestem teraz generał. Sama policja powiedziała, o, generał wyszedł. Major, o teraz generał. I po prostu was wszystkich bardzo ślicznie pozdrawiam. Widzicie, ja nic takiego nie robiłem. Jestem sobą. Żebyście wiedzieli, że jestem naprawdę sobą, a nie nikim, że jakimś nie wiadomo kim. I dziękuję.